Witam na kanale Ellarystycznie. Siema! Dzisiaj kolejny odcinek krótko i na temat, a dzisiaj porozmawiamy sobie przez niektórych nazywanym królem pająków. Dzisiaj porozmawiamy sobie o naszej pięknej, wielkiej blondynie, czyli therarhosa blondi. Jest to ptasznik Goliat, który swoją nazwę zawdzięcza swoim gabarytom, swoim rozmiarom. Jest to pająk, który jest nazywany największym pająkiem świata, nie ze względu tylko na rozpiętość odnóży czy długość ciała, ale przede wszystkim na wagę, jaką potrafi osiągnąć. Jest to naprawdę gigantyczny pajączek. I teraz, yy, czy, jeżeli chodzi o samo ubarwienie tego pająka, nie jest ono yy, tak strojne, tak szumne jak na przykład przy chromce czy przy wersji. On nie ma jakichś, yy, słuchajcie, mega zacnych kolorów. Jest po prostu tak brązowy, różne odcienie brązu przybiera, brązo, brązowo-szary, coś w ten deseń. Ale głównym, yy, głównym jego atutem jest po prostu ta wielkość oraz jeszcze jedna fajna rzecz, którą ten pająk potrafi. Jeżeli chodzi o blondynę, o ptaszniki goliaty, one długość ciała osiągają około dziesięć do jedenastu centymetrów. To jest naprawdę ogromny, ogromny pająk. Mimo tego jego jad jest słaby, ale na pewno ukąszenie tego pająka nie należy do przyjemnych, bo ale jak już wiemy, rozmiar tego pająka idzie z rozmiarem pazurów jadowych, więc te pazury są naprawdę pokaźne. Więc jak ten pająk, mimo że ma słaby jad, wgryzie się w nas, może się to skończyć naprawdę, naprawdę boleśnie. Pająk ten zamieszkuje tropikalne lasy Brazylii, Gujany Francuskiej, Wenezueli, tam go możemy spotkać. I jak wiadomo, skoro lasy tropikalne, to musi lubić wilgotność oraz wysoką temperaturę. Temperatura powinna osiągać dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu stopni, w nocy oczywiście z delikatnymi spadkami. Jeżeli chodzi o sam behawior tego pająka, ten pająk nie jest szybki. Są to raczej takie pająki, które lubią postraszyć. I właśnie zaraz tutaj zaczepimy o to straszenie. Są to pająki, które lubią postraszyć i strydulują, mają narząd strydulujący i wydają takie mm, specyficzne dźwięki. To jest właśnie drugi jego atut, dlaczego hodowcy chcą go mieć w swojej kolekcji. Ja osobiście nie przepadam za blondyną, bo jak wcześniej już wielokrotnie zresztą Wam mówiłam, ja nie zbieram pająków jak Pokemony, chcę mieć je wszystkie. Bardzo chcę po prostu mieć te, które podobają mi się wizualnie lub mają taki behawior, który mi odpowiada.
I ja naprawdę nie muszę mieć wszystkich pająków świata. Ja chcę posiadać te egzemplarze, które bardzo, bardzo mi się właśnie podobają i staram się właśnie tym się kierować. Patrząc na to, że też nie chcę zaniedbywać moich zwierząt, bo ja nadal właśnie, tak jak, tak jak mówię, nie traktuję to jako forma kolekcjonerska, tylko to są moje zwierzęta, które kocham, które, którymi się opiekuję, którymi lubię się zajmować, więc raczej, raczej chcę mieć te egzemplarze, które wzbudzają we mnie jakiś sentyment, czy po prostu je lubię, albo mi się podobają. Akurat therarhosa blondi do nich nie należy. Nie... To nie jest tak, że jakby ktoś przyniósł mi, dał i powiedział, ej, zaopiekujesz się nim, to bym go nie przyjęła. To też nie odbierajcie tego w ten sposób. Tylko kwestia jest tego, że to nie jest moje marzenie, top marzeń, posiadania tego pająka, że jak jadę gdzieś na targi, czy chcę po prostu zakupić nowe zwierzątko do mojego ogniska domowego, żeby się nim zająć, to myślę w pierwszej kolejności o właśnie blondynie. W żadnym wypadku. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o właśnie behawior tego pająka, on lubi straszyć, yy, lubi wyczesać włoski parzące, ale mimo wszystko rzadko kąsa. Żywotność tego pająka to jest około piętnastu do dwudziestu pięciu lat, aczkolwiek w hodowlach zazwyczaj te pajączki żyją po prostu krócej. No i ostatnia rzecz, czyli terrarium. Jak na tak porządny, duży egzemplarz, jakim jest Goliat, yy, potrzebuje on terrarium, wiecie, najlepiej, żeby na szerokość miało z czterdzieści centymetrów. Jeżeli jesteście w stanie zapewnić mu takie terrarium, to super. Yy, Wymiary powinny być, no jest to pająk naziemny, więc wymiary tego terrarium nie powinny być za wysokie, około dwudziestu pięciu centymetrów, bo pamiętajmy o tym, że on buduje gniazda w opuszczonych norkach, na przykład gryzoni, ewentualnie sam wykopuje sobie te norki, a patrząc na jego gabaryty, on też potrzebuje sporej warstwy podłoża oraz tego, żeby jakaś kryjówka się jeszcze tam zmieściła. Czy to będzie wybudowane z korka, jakaś grotka, czy, czy po prostu jakiegoś kokosa, który ma większy otwór, czy jest po prostu większym kokoskiem, musi się to nam zmieścić. Więc myślę, że takie idealne wymiary to by było czterdzieści na szerokość, trzydzieści na głębokość i na przykład, nie wiem, dwadzieścia pięć na wysokość. Aczkolwiek jeżeli bardzo chcecie, to kostka taka trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści też się zda, ewentualnie trzydzieści na trzydzieści na wysokość dwadzieścia, ze względu na to, że pamiętajmy o tym, że ten pająk jest naziemny, ale jest też duży, on ma tą dupkę. W ogóle one są takie urocze, bo one mają takie bąbelki, taką dupkę mają okrąglutką, cudowną po prostu. I no niestety, jeżeli on się gdzieś wdrapie wyżej i spadnie, może się po prostu uszkodzić.
Więc tutaj pamiętajmy o tym, że jeżeli pająk jest mocno najedzony, ma okrągłą dupeczkę, to raczej no, nie zalecane jest dla naziemnych pająków, żeby, żeby miały wysokie terrarium, żeby, żeby była możliwość właśnie, że on się gdzieś wespnie i spadnie i sobie zrobi po prostu krzywdę. Jeżeli chodzi o sam wygląd, jeżeli chodzi o sam behawior, czy nadaje się on dla początkujących? Wiecie, jeżeli Wy będziecie hodować od maleńkości tego pajączka, jeżeli będziecie, jeżeli jesteście osobami świadomymi i odpowiedzialnymi, to czemu nie? Bo on całkiem nieźle znosi y, nawet błędy początkujących hodowców, aczkolwiek niestety często spotyka się tak, że w hodowlach one po prostu bez wyraźnej przyczyny po prostu padają. I to jest niestety problem z tym. Kiedyś, jak ja pamiętam właśnie pajączki i ich ceny, kiedyś te ceny nie były takie zatrważające za blondynę. Kiedyś były o wiele tańsze. W tym momencie, ze względu na to, że ciężko rozmnażają się w niewoli, no to niestety te ceny poszły mocno, mocno w górę. No i jeżeli chodzi o dojrzałość płciową yy, takiej na przykład samicy, yy, właśnie, no to on, ta dojrzałość płciowa yy, dopiero będzie po około trzech latach. Więc naprawdę, jeżeli nawet bierzecie tego pajączka yy, jako pierwszego swojego pajączka, to te dwa i pół, trzy lata <laughs> zdążycie się naprawdę dobrze yy, hodowli nauczyć. Czy ja polecam dla początkujących? Czemu nie? Jeżeli zaczyna, tylko właśnie nie taki dorosły, duży egzemplarz, tylko raczej od maluchów. Czemu nie? Słuchajcie, karmienie jest bardzo satysfakcjonujące, ona raczej rzadko odmawia pokarmu. No jeżeli chodzi o początkowe te sfery karmienia jej, to też nie jest tam problem. Później jako dorosły osobnik je karaczany, dorosłe oczywiście, szarańcze, więc no to jest pajączek, który lubi sobie podjeść, który nie ma problemów z karmówką. Karmówkę zawsze dobieramy do rozmiarów naszego przyjaciela, więc, więc tutaj raczej nie będzie problemów z wykarmianiem jej. No później dopiero będziecie potrzebować tego terrarium takiego dużego, więc będziecie mieli czas na to, żeby, żeby spokojnie sobie całe to terrarium zorganizować. I jak najbardziej, dlaczego nie? I to wszystko na dziś, jeżeli chodzi o naszą piękną, śliczną blondyneczkę. Polecam serdecznie dla, dla miłośników większych egzemplarzy. A jeżeli Ty, drogi widzu, jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię do tego. I zapraszam serdecznie na mój sklep terraella kropka p l i do zobaczenia wkrótce. Cześć!